Radio Katowice.
Czytam sobie ostatnio w internecie artykuł dotyczący cieknących jelit i wydźwięk tego artykułu mniej więcej był taki, no jest coś takiego, medycyna zna takie przypadki, ale autor generalnie odczułem, że bagatelizuje temat. A ponieważ z moim gościem Jerzym Ziębą, dzień dobry panie Jerzy, rozmawialiśmy całkiem niedawno o tych cieknących jelitach.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Chciałbym, żeby pan powiedział, czy to rzeczywiście jest taki bagatelny problem. Skoro medycyna go zna i nie przejmuje się nim szczególnie, to dlaczego my w naszych rozmowach przejmujemy się tak bardzo cieknącymi jelitami?
Jeżeli ktoś mówi, że tak zwany syndrom cieknącego jelita jest czymś, co można zbagatelizować, to może lepiej, żeby się na ten temat nie wypowiadał albo zmienił pracę, jeśli jest lekarzem. Dlatego, że tak zwane cieknące jelito, co to w ogóle jest cieknące jelito?
No, wydźwięk był taki, że właściwie to większość z nas ma coś takiego, no to Boże, no to...
No tak, tylko że wielokrotnie nie zdajemy sobie sprawy, na czym to tak naprawdę polega. Z jednej strony sama nazwa cieknące jelito już właściwie powinna to tłumaczyć, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że nasza ściana jelitowa, ściana jelita to właściwie jest jedna komórka, tak można powiedzieć, dlatego że jeśli się temu przyjrzeć tak z punktu widzenia anatomii ściany jelita, to to jest bardzo, bardzo cieniusieńkie wszystko. I nasze jelito jest zaprojektowane w ten sposób, żeby wchłaniało środki odżywcze. No po to to jest, prawda? Bo nie jemy po to, żeby jeść, tylko jemy po to, żeby do organizmu naszego przeniknęły właśnie te wszystkie środki odżywcze, które przeniknąć powinny. Dzieje się to w ten sposób, że jeżeli jest jelito zdrowe i ma zachowaną tą integralność anatomiczną, jest wszystko tam poukładane i jest, nie cieknie właśnie, to do naszego organizmu te nasze substancje odżywcze przenikają w pewien ściśle określony sposób. Natomiast kiedy z jakiegokolwiek powodu, o którym sobie może powiemy, to jelito zaczyna cieknąć, to znaczy, że pomiędzy komórkami, które stanowią ścianę jelita, środki odżywcze czy inne substancje, które znajdują się w jelicie, nie przechodzą przez komórkę, bo to tak trzeba powiedzieć, tylko przechodzą pomiędzy komórkami, bo mogą. Dlaczego? Dlatego, że nastąpiło Nastąpiła utrata ciągłości jak gdyby jelita. To się dzieje wszystko w skali mikro, naprawdę, ale wtedy, kiedy to jelito już nie jest tak ściśle ze sobą przylegające, w sensie komórka do komórki nie jest tak ściśle przylegająca, wtedy tutaj dochodzi do przejścia w niewłaściwej formie, w niewłaściwy sposób przejścia różnych substancji, szczególnie mówimy tutaj o różnego rodzaju białkach, do krwiobiegu.
Ja tak sprostuję pytanie, ale czy bakterie, które mamy w jelitach albo mieć powinniśmy, mogą być tym uszczelniaczem?
Tak, oczywiście. Bakterie mogą rozszczelnić, ale są bakterie, które jeśli mamy odpowiednią florę bakteryjną, to potrafią właśnie uszczelnić jelito tak samo. I teraz gdzie jest problem? Problem polega na tym, że jeżeli jest jakiś czynnik, który zadziała nam na ścianę jelita, na przykład niewłaściwa flora bakteryjna, ale co najbardziej uszkadza i najczęściej, to jest gluten. Tylko mówię, to nie jest jedyny czynnik, ale taki najczęściej występujący i najczęściej dający o sobie znak, to jest gluten, którego boimy się w tej chwili. Mówimy o tych wszystkich bezglutenowych dietach i tak dalej.
Straszymy nim trochę, tak.
Ale tu też jest, musimy się chwilkę zatrzymać, dlatego że gluten jest nam potrzebny. Tylko że gluten, który w tej chwili mamy w zbożach tych nowoczesnych, genetycznie modyfikowanych, to jest gluten, który nie przypomina w ogóle glutenu, który był kiedyś w zbożach 40 czy 50 lat temu. A więc to, co my w tej chwili w zbożach mamy, ja właściwie zaryzykuję stwierdzenie, nie powinniśmy tego nawet nazywać glutenem. To jest po prostu toksyna. To jest toksyczne białko. I teraz to toksyczne białko może doprowadzić i doprowadza bardzo często do tego, że jelito nam naprawdę cieknie. Ja kiedyś na mojej stronie internetowej pokażę taki filmik, który pokazuje w czasie rzeczywistym po zjedzeniu pizzy na przykład. Zwykłej pizzy.
Jak przecieka jelito?
Jak się robi durszlak z tego jelita.
I to widać na filmie?
To widać na filmie, tak, dlatego że naukowcy amerykańscy, których mam przyjemność znać i poznałem ich, którzy zajmują się właśnie sprawami jelita, a więc sprawami właśnie cieknącego jelita, flory bakteryjnej i tak dalej. To jest ich bułka z masłem, chleb powszedni i to są mistrzowie świata w tej dziedzinie.
Codzienność pracy. I oni potwierdzają to naukowo, że rzeczywiście ten gluten?
I oni zrobili coś takiego, no tak, i oni zrobili coś takiego, mówię, ja pokażę to kiedyś na mojej stronie internetowej przy okazji wprowadzania nowego produktu, o którym dzisiaj nie będziemy mówić, bo nie chcę uprawiać reklamy, ale pokazali coś takiego. Pod mikroskopem w czasie rzeczywistym kręcili film W jaki sposób gluten, ale nie tylko gluten, do tej drugiej substancji za chwilkę dojdę, w jaki sposób gluten rozszczelnia jelita. Teraz tak, w ciągu 16 minut następuje już takie uszkodzenie, bo to jest jednak uszkodzenie jelita, takie uszkodzenie jelita, że zaczyna się to jelito pomiędzy komórkami rozszczelniać.
Po 16 minutach.
Po 16 minutach filmik trwa mniej więcej około 1,5 minuty, bo to jest w kompresji czasowej zrobione, ale na filmie widać wyraźnie, oczywiście w przyspieszonym tempie to jest pokazywane, kiedy w ciągu tych 16 minut po spożyciu pizzy zawierającej właśnie, czy zrobionej z pszenicy, zawierającej ten zły gluten, tak powiedzmy, on właściwie glutenu nie przypomina, następuje rozszczelnienie jelit.
Zły gluten, jakby to mówimy.
I to rozszczelnienie, wymiar tego rozszczelnienia czasami ma 25% w ogóle szerokości komórki. A więc i tu następuje bardzo poważne uszkodzenie jelita, no bo te jelita zaczynają cieknąć.
Dużo.
Jeżeli teraz w tym jelicie znajdzie się jeszcze glifosat, który to jest ten drugi składnik, tak, to właśnie wtedy dochodzi do już naprawdę dużego rozszczelnienia jelit.
To jest ten drugi składnik, rozumiem, winowajca.
Wtedy każde białko, które nigdy nie powinno przejść do naszego organizmu, a znajduje się na przykład, tak, znajduje się w jelitach, bo na przykład jest niedokładnie strawione, niedotrawione, bo żołądki mamy odkwaszone, a powinny być zakwaszone, tak?
Tą drogą, czyli nie dotrawiają.
Więc wtedy te białka przechodzą przez te pory, tak można to powiedzieć, do naszego krwiobiegu. Nasz układ odpornościowy, w cudzysłowie ogromnym, widzi obce ciało. Bo trzeba pamiętać o tym, że każda molekuła taka jest traktowana przez <clears throat> nasz układ odpornościowy jako obce ciało. Jest to samo, jak mamy drzazgę w palcu. Wtedy układ odpornościowy wysyła komórki, <clears throat> krwinki białe, czy tą część właśnie układu odpornościowego, żeby się pozbyć właśnie drzazgi. Dlatego nam zaropieje, mówimy i tak dalej. To samo dzieje się w naszym organizmie w przybliżeniu, kiedy układ odpornościowy wykryje białko, które nie powinno we krwi być. Wtedy nasz układ odpornościowy naprawdę staje na baczność i zaczyna z tym białkiem walczyć. Walka ta wygląda w ten sposób, że dochodzi do stanów zapalnych spowodowanych przez wejście przez te pory w jelicie cieknącym, wejście białek, w szczególności białek, które są tym ciałem obcym. Jeżeli teraz ta walka
Trwa długo.
Trwa długo, to jest jeden aspekt, bo czasami trwa bardzo, bardzo długo, ale jeśli ta walka przeniesie się na przykład w kolana, to mamy typowe objawy reumatoidalnego zapalenia stawów.
I nie wiemy właściwie, skąd nam się wzięło.
I nie wiemy, skąd się to wzięło. I wtedy chodzimy do reumatologa, reumatolog daje nam sterydy, metotreksat i tak dalej, a przyczyna tkwi w jelitach. Jeżeli ten stan zapalny, ta wojna, jak to mówimy obrazowo, przeniesie się w płuca, no mamy różnego rodzaju wtedy schorzenia płuc i to wszystko wtedy zaczyna wyglądać jak astma.
Ja wiem, do czego pan zmierza. Do tego, że za wiele przypadłości, o których byśmy nie posądzali zwykłego glutenu, nazwijmy go tak, odpowiada on właśnie.
Tak, odpowiedzialna jelita, tak.
No to teraz, żeby było trochę pozytywnie, po jakim czasie załóżmy, że wycofujemy z diety te produkty pszeniczne z tymże glutenem, bo powiedział pan kiedyś, że nie każdemu on szkodzi.
Nie każdemu szkodzi. Tak, są oczywiście osoby szczególnie wrażliwe na gluten, nawet ten prawidłowy.
Wycofujemy.
No i to są osoby, które chorują na tak zwaną celiakię. Tych osób jest stosunkowo niewiele, ale osoby reagujące na ten sztuczny gluten, tych osób są tysiące. Tysiące. Jeżeli teraz wycofamy ten gluten z diety i przestajemy jeść produkty zbożowe zawierające gluten, to jest głównie pszenica, bo to głównie o pszenicę chodzi, chociaż nie tylko, to wyleczenie,
Po jakim czasie nam się te dziury zalepią?
może nie tak, wyleczenie, kiedy usuniemy przyczynę, czyli ten gluten, wyleczenie następuje w ciągu jednego dnia.
No proszę.
Tak, bardzo często to się zdarza, że ktoś, kto jest przewlekle czasami chory, i to <laughs> wie pan, to będą ludzie, którzy czasami 20 lat są chorzy.
No tak, ale stanów zapalnych to my tak w jeden dzień nie wyleczymy, jeżeli żeśmy się tego nabawili.
Tak, zgadzam się, tylko że usunięcie glutenu natychmiast spowoduje redukcję stanów zapalnych, bo nie ma już stanu zapalnego. Prawda? I teraz wczoraj dostałem e-maila właśnie od pana, który mówił, że 20 lat był leczony z powodu chyba jakichś problemów skórnych i dosłownie w ciągu 2 dni się wyleczył. 2 dni.
Bo?
Wycofał z diety, przestał jeść chleb, bułki, kluski, tego typu rzeczy.
Z pszenicą.
Tak, które zawierają gluten. A więc czasami wyleczenie człowieka może nastąpić bardzo szybko, w sposób naprawdę banalnie prosty i łatwy, tylko to trzeba zrobić. I słusznie pan zauważył, że jeżeli rozumiemy to, to możemy również przypuszczać, że wiele różnych innych schorzeń może być spowodowane właśnie glutenem i tym tak zwanym cieknącym jelitem. I jest jeszcze na przykład taka substancja wielu osobom znana, jak na przykład kolostrum, czyli to pierwsze mleko.
Matki.
Ssaka, tak. Czy to u człowieka, czy u konia, czy u krowy. To pierwsze mleko, tak zwana siara. To jest właśnie kolostrum i to kolostrum oprócz różnych innych bardzo, bardzo potrzebnych dla układu odpornościowego naszego substancji, zawiera również substancje, które potrafią jelito nam uszczelnić. I zastosowanie tak banalnie prostych rzeczy właśnie może wielokrotnie doprowadzić do tego, że nagle astma znika. Była, nie ma.
No to mamy podpowiedź dla naszych słuchaczy. Jeżeli Państwo mają jakieś dolegliwości i trudno się ich pozbyć, to może warto spróbować odstawić.
To znaczy w każdej chorobie przewlekłej, w każdej, należy zacząć od pewnych rzeczy. I jedną z tych rzeczy to jest właśnie uszczelnienie jelita. Eliminacja produktów zbożowych, eliminacja produktów mlecznych, bo niektóre białka właśnie zawarte w mleku, one bardzo potrafią uwrażliwić i szczególnie wtedy, kiedy nie są do końca strawione, kiedy mamy rozszczelnione jelito, to może doprowadzić do bardzo dużej ilości chorób z chorobami nawet psychicznymi włącznie. To jest tak bardzo ważne, dlatego nie wolno ignorować takiego zjawiska, jakim jest cieknące jelito.
No ale w ten sposób podpadliśmy wszystkim pizzermenom.
No to niech zaczną robić pizzę z mąki właściwej.
No to jest też jakaś podpowiedź.
To jest taka mąka, którą my mieliśmy w Polsce 40-50 lat temu.
Ciekawe, czy na takiej mące pizza ładnie wyrośnie, no ale
Będzie miała trochę inny smak.
na pewno, ale myślę, że ten aspekt zdrowotny też można byłoby uwzględnić w tym wszystkim.
No przede wszystkim. Tak, bo chodzi nam o zachowanie zdrowia, prawda?
Zróbcie Państwo eksperyment, może się okazać, że rzeczywiście zwykły gluten, zwykły, niezwykły Wam szkodzi. Jerzy Zięba, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.